Siemaneczko, Aras Life in Poland. Dzisiejszy dzień zaczynamy od pleców na siłowni. Także znaleźliśmy się tam, gdzie wczoraj. Dzisiaj plecki robimy. Także pierwsze na tej maszynie. Rozgrzewkowo już sobie 5 dyszek założyłem. No także lecimy sobie. Dobra, także do dzieła. I przejdę sobie na tą maszynę. I później na wąsko sobie jeszcze dokitujemy, nie? Plecki. Dobra, tak zaczynamy dzisiejszy vlog, także dzięki, że jesteście, subskrybujecie, łapeczka w górę oczywiście dla motywacji. I jak ktoś chce skomentować, no to zapraszamy do komentarzy. Także lecimy dalej z tą robotą. Dobra, żeby nie przedłużać, 5 dyszek założone, tutaj zrobione przód i tył na maszynie. Teraz sobie przyciąganie do siebie. Także 5 dyszek zaczynamy. Za chwilę zwiększymy ciężar, intensywność. Ostatnią tam czwartą, piątą serię robię sobie max i spadkowa, nie? No, że tak powiem, do odciny. Do odciny lecimy to. Także założone 60 i lecimy, kurwa, z tematami. Nie ma co się, kurwa, opierdalać. <laughs> No, druga seria 60. Teraz trzecia seria 8 dyszek. Lecimy, chyba do stówy sobie dobijemy, zobaczymy, jak to będzie. Także trzymajcie kciuki, za chwilę się przekonacie, czy bobelek nogawką nie wypadnie. <laughs> Taki świrek, przepraszam. Nie mogłem się powstrzymać. Dobra, chwila oddechu, trochę pokrążymy. Ziomeczka sobie spotkałem z dawnych lat tutaj na siłowni publicznej. Chwilę pogadaliśmy.
No co, ze starej ulicy. No, fajnie jest kogoś zawsze sobie spotkać. Zawsze troszkę raźniej, jak znajome twarze są, że tak powiem, w miejscach takich publicznych, także dobra, lecimy. 8 dyszek. Także lecimy. Kolejny długi odcinek dzisiaj. Nie wiem, czy to pykło, ale już czuć ciężar. Dobra, dopierdoli trochę. Nie no, 80 nie. Stówka nie, ale dychę jeszcze dorzucę. Zobaczę, jak się na 90 będę czuł. Tutaj skończymy. Także tak, to było przód i tył. I za chwilę sobie tutaj na wąsko pójdziemy. Dzisiaj porobimy sobie na maszynach ćwiczenia izolujące na plecy, ponieważ ostatnio robiłem na chacie wolnym ciężarem, wszystko sztangami, hantlami. Także przyszedłem na siłownię publiczną, żeby troszkę pokorzystać z maszyn. Przed siłownią wjechał posiłek odżywczy, dwie piersi z kurczaka i zupka chińska. <laughs> Razem wszystko w jednym. I lecimy na trening. Także tak to wygląda, moi kochani. Ech. Dobra, łyk wody. I zaraz zobaczymy, jak ta 90 pójdzie. Że tak powiem, dwa głębsze wdechy przed tym ciężarem. A stówka na maszynie, na plecy już nie jest źle, powiem wam. Bynajmniej tak myślę. Ech. Ale co to będzie? Co to będzie później? Jak to wszystko zacznie się kotłować. Wszystkie maszyny pozamykam, kurna. <laughs> Ćwiczone było na kadzielnym. <laughs> Później wam rzucę przebitkę. Gdzieś tu między seriami wam wrzucę. Muszę ściągnąć sobie moje stare zdjęcie, jak wyglądałem 3 lata temu. I po prostu schudłem od pracy, od niećwiczenia. Także będziecie mieli poglądowo, jak Arkadiusz 3 lata temu wyglądał, żeby po prostu rozmyć jakieś insynuacje, że coś teraz niby biorę, że coś podjadam, z grzeczności nie będę zaprzeczał.
No, ale po prostu wracamy do formy, że tak powiem, mięsień pamięta, także troszkę szybciej, że tak powiem, do niej wrócę, ponieważ już kiedyś byłem duży, ale schudłem ze względu na pracę. Dobra, także lecimy 90 na patyku na maszynie, kurwa. <laughs> 90 na maszyn i lecimy. Poszło, poszło. Nie no, dygniem tą stówę, kurna, powiem wam. Jedne, kurna. Chociaż dwa ruchy. Kurwa, co jest? Ty już przy tych ciężarach widzę już ciężko. <laughs> Trzpień wychodzi. <laughs> Chyba dawno ktoś nie używał tutaj takich ciężarów. Także stóweczka jest, zaraz zobaczycie. Dla potwierdzenia. Także jak w miarę szybko pójdzie, to stówkę zapakuję, później zjedziemy sobie troszkę niżej z tym wszystkim. I zobaczymy, jak to będzie, nie? Dobra. Także jeszcze chwila. Ja tak powiem, przed tym ciężarem sobie odpocznę chwilę. Lubię, jak wszyscy się patrzą, jak chodzę z kamerą. <laughs> Kiedyś tutaj z Eweliną szedłem po chodniku. Coś wam tam opowiadałem na vlog. I, że tak powiem, dużo osób ćwiczących do okna. Co się dzieje? Reporter idzie. <laughs> Nie no, świruję. Zdarzy się sytuacja autentyczna. Ale z tym reporterem sobie przyświrowałem. Ale autentiko, dużo osób tutaj w oknach wtedy zdziwionych, że z patykiem sobie idę, nie? I nagrywam na GoPro. Że tak powiem, żeby się nie zastanawiali, to przyszedłem bliżej. <laughs> Dobra. Także co zaraz polecimy. Jeszcze dwa wdechy. O, powiem wam, uwielbiam, jak przychodzą ludzie na siłownię i siedzą w telefonach. Także jak dla mnie trochę strata czasu, takie powiem. O, widzicie, ja nagrywam, odkładam. Nawet za bardzo z nikim nie rozmawiam, ja przychodzę, skupiam się na ćwiczeniach. Pogadać sobie mogę po, nie? Albo tam między seriami, ale pilnując i obserwując czas, że tak powiem, ja z doświadczenia już tam ani minutki nie liczę, ani tam półtora minutki, tylko mniej więcej już z doświadczenia ćwiczącego już ileś tam x lat. No, po prostu ja już czuję, kiedy przychodzi ten moment na tą serię. Dobra, lecimy z tym.
Dobra, tak jak mówiłem, do odciny ostatnia. Ja powiem szybciej, forma musi wrócić. Dobra, przerzucamy się na wąsko. Także tutaj już nie będę wam relacjonował, ewentualnie ostatnią serię, na czym skończę, żeby w filmie powstał tam 50-minutowy. Nie mam takiego sprzętu, żeby po prostu w miarę szybko to wertowało i wrzucało. Dobra, także do usłyszenia za chwilę. I lecimy, trzecia seria. I już stóweczka założona. Stówka jest, jakby co. Dla potwierdzenia, żeby później nie było. Arek, ty ściemniaczu, ty coś tam. Dobra, także za chwilę sobie polecimy z tymi tematami. No dobra, sobie położę tu. Jeszcze dwa wdechy i polecimy sobie, nie? Dobra.
Za chwilę to chyba maszynę zamknę, bo tu tylko 110 jest. Kurna, no co jest do ciula? To ja po to się zapisałem na siłownię, żeby targać duże ciężary, a tu maszyny kurna małe. <laughs> Nie no, świruję. Teraz trochę takie szarpane, wiadomo, początkowe. Z czasem dojdziemy do lżejszego robienia, nabierzemy siły i po prostu ten ruch będzie bardziej techniczny, bardziej taki płynny. Teraz z racji tego, że muszę trochę, wiecie, szarpać, ze względu na to, że to są początki, tak? No i tak sobie po prostu patrzę, czy tam siły dużo mi nie uleciało przez te 3 lata, ale ogólnie nie najgorzej, nie? Także dobra, walimy sobie 110, także 110 wjeżdża. I ostatnia seria. I znów sobie do odciny zrobimy także 110 i sobie zmniejszymy. Nie? Coraz mniej, coraz mniej. I do odcinki i później sobie przejdziemy na to zrobiłem, tamto zrobiłem. To jest czwarte ćwiczenie na plecy. Martwy ciąg sobie zrobimy, żeby lędźwie wzmocnić. I to będzie w sumie finish chyba dzisiejszej kulturystyki. Zrobiła się za 10 20. Także godzinka ćwiczeń. Tak jak mówiłem, nie cała godzina, jak ćwiczę sam, bez tam partnera treningowego. Też jest inaczej. Nie wiem, tak mi się wydaje, że szybciej jak samemu robię. Jakieś 45-55 minut. Trochę tych serii walę. Po 4-5 w każdym ćwiczeniu. I tak to wygląda. Dobra, także nie będąc gołosłownym, 110 założony, lecimy z plecami.
No i tak to wygląda w wykonaniu Arkadiusza. Dobra, lecimy na martwy ciąg. Powiem wam, że robię martwy ciąg teraz. Oczywiście z pasem, ze względu bezpieczeństwa. Także stóweczka założona. Po 20 kg na stronę. Sztanga 20, stóweczką robię. Powiem wam, tak w miarę idzie. I się zastanawiam, żeby założyć 150, ale kurczę, jutro trzeba iść do pracy. <laughs> I nie wiem, jak zareagują po takim czasie moje lędźwie, choć codziennie pracuję fizycznie. Także zobaczymy, jak to będzie. Na razie zupka chińska z dwoma piersiami kurczaka daje radę. Troszkę mi się odbija kurakiem, ale no, szybko zjadłem przed treningiem. Krótki czas po prostu, nie jest 15 minut przed treningiem jadłem, czy 20. Troszkę mi się jeszcze odbija, ale byłem po pracy, także wiadomo, o co chodzi. Troszkę ssanie było i czas, że tak powiem, krótki, nie? Żeby po prostu już po nocach nie chodzić, a jeszcze muszę wam zgrać ten filmik. Dobra, stówka będzie. Także 3 seryjki sobie walnę lędźwi, także nie będę szalał jutro do pracy. Zobaczę po prostu, jak moje lędźwie zareagują na ten ciężar. I najwyżej przy następnych plecach sobie zwiększymy intensywność i ciężar, nie? Do 150. Tak do 200 sobie chyba dojadę w ciągu 2 miesięcy. Zobaczymy, jak to będzie, nie? Do 200 na martwy, nie? Na spokojnie. Także mówię, seteczką idzie. No mówię, z chęcią bym założył tą 150, ale troszkę się obawiam, wiecie, łazieneczki są do robienia, a nie, że ja będę pokrzywiony chodził, nie? Dobra, także lecimy dalej. Dobra, także ja trening zrobiony, zaliczony. Także lecimy do Ewelinki i do młodej. Co tam, kurwa, łysy? Oj ty kurna, mendo społeczna. <laughs> Tak to się robi.